W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jak odczytywać ekran producenta, co robić z rozciąganiem, podawaniem i tak dalej, jak to mniej więcej czytać, jak to na to patrzeć, żeby sobie radzić z mocą palnika, z paleniem i tak dalej. Takie podstawy w kilka minut. Także jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. <clears throat> Dzisiaj tak próbuję ogarnąć pewien temat, ale to będzie bardzo ciężkie, bo dlatego, że temat jest rozległy i dużo jest zawiłości i zmiennych. Ale o co chodzi? Chodzi o dwie rzeczy. O to, że piec nie osiąga temperatury, albo piec przegrzewa się, lub też jak zrobić, żeby sobie z tym poradzić. Jak ustawić palnik, jak ustawić moc pieca, żeby to zrobić. I o tym dzisiaj będzie ten film. Najpierw lekcja poglądowa, taka rysunkowa. Mamy piec, mamy dom i musimy zrobić wszystko, żeby zrównoważyć piec do domu. Zrobić tak, żeby moc pieca odpowiadała potrzebie domu i żeby to wszystko się równoważyło. I tutaj właśnie jest największy problem u użytkowników, pomijając czasami wady w instalacji. No i mamy taki problem, że często bywa tak, że mamy za mały piec do domu. To się rzadko zdarza, ale jest inny problem. Wtedy piec nie nagrzewa się, nie może osiągnąć temperatury, bo też może być taka sytuacja, że ma ustawioną za niską moc pracy. Dzisiaj każdy próbuje oszczędzać na pelecie i na innych rzeczach i przykręca to dodawkowanie, przykręca tą moc. Ja o tym za chwilę powiem w części praktycznej. Pójdziemy do pieca i przy piecu pokażę, na czym polega problem. Więc dajemy małą moc pieca i dom nie jest w stanie, piec nie jest w stanie się nagrzać, bo wszystko mu zabiera dom. Po drugie, taka jest sytuacja, że instalacja jest na maksa otwarta i piec goni, goni jak wściekły. Ale to ma też taką sytuację, może być taka sytuacja, że piec nie osiągnie temperatury zadanej, a nagrzeje dom, zdąży nagrzać dom, bo jest tyle odbiorników w domu, mediów, że dom nagrzeje się, mimo to, że się piec nie nagrzeje. Taka ewentualność też istnieje. I to czasami występuje u mnie. Mam tyle odbiorników w domu, tyle grzejników, tyle podłogówki, że piec ma ciężko osiągnąć temperaturę zadaną, powiedzmy 65, ale jest w stanie nagrzać ten dom dość szybko, bo wszystko mu zabieram tą wodę z domu. Oczywiście są zawory, jest wszystko sterowane, powyżej pompki załączają się powyżej pewnego zakresu i tak dalej, ale mimo to piec nie osiąga 65, podchodzi pod 65, ale nie może osiągnąć, dlatego że dom mu odbiera. To jest jedna rzecz. I mamy drugą rzecz, kiedy piec jest za duży, tak się mówi, piec przegrzewa nam się, przeskakuje nam na 70 stopni i tak dalej. Kiedy nam przeskakuje? Wtedy, kiedy piec jest za duży, za duża jest jego moc, Lub to, co też dzisiaj jest spotykane, ludzie chcą przeoszczędzić na ogrzewaniu i co robią? Przykręcają kurki, przykręcają gdzieś tam podłogówkę, przykręcają grzejniki i piec nie może oddać tej temperatury, bo jest ustawiony na dużą moc. <clears throat> I tu jest problem. Więc trzeba było zmniejszyć tą moc. Jeszcze jest temat termostatów pokojowych. Jeżeli są termostaty pokojowe, to w tych dwóch przypadkach termostaty nam to wyregulują, ale jeżeli chodzimy na pracy pieca ciągłej, to tam trzeba zmniejszyć moc, żeby zrównoważyć to wszystko. Więc schodzimy z mocy, żeby to odbiór domu był taki sam jak wyprodukowana energia. Ale też dużo osób robi tak, pali, że bez termostatów, na zasadzie piec włącz się, piec się wyłącz, włącz, wyłącz, włącz, wyłącz, włącz, wyłącz. No i to też dla mnie troszeczkę jest dziwne, bo w domu jest ciepło na przykład, a piec dalej pracuje. No bez sensu. Jeżeli już to albo równoważymy, zmniejszając moc, albo montujemy termostaty. A taka sytuacja no, troszeczkę nie do końca jest zdrowa. A teraz przejdziemy do części praktycznej, pokażę, jak to wygląda przy piecu, jak zwiększamy moc, jak zmniejszamy moc i jak to się odbywa na podawaniu, na mocy pieca, na temperaturze i tak dalej. Teraz <clears throat> część taka praktyczna, jak to u mnie wygląda. Jak ktoś mnie ogląda, to wie o tym, że mam taką tablicę i na tej tablicy tutaj są wartości fabryczne, podawanie, odstępy i tak dalej. Ja na tych wartościach paliłem pierwszy rok, ale to było nie bardzo. I teraz Wam pokażę, jak zmieniając pewne wartości, te górne. O powietrzu na razie nie będę mówił. Skupmy się na tutaj podawaniu i odległości. W tej chwili mam chyba 2 i 3, bo tutaj palę, tutaj zmieniałem w tej chwili te wartości, bo mam inny pelet. Trafiło mi się mieć inny pelet i muszę zmienić wartości. Ale skupmy się na tym tutaj. Minimalna, maksymalna praca i tak dalej. I ustawię maksymalną pracę na stałym punkcie. Będę tylko kombinował z przerwą minimalną. I zobaczycie, jak będzie nam się zachowywał piec. Co się będzie działo z piecem. Więc przystępuję, wychodzę z tego, przystępuję do zmiany ustawienia pieca. Ustawienia podawania. Menu serwis 5162, ustawienia kotła, parametry pracy, minimalna praca podajnika. Zmienimy z 2 na 3 i będziemy mieć stałe podawanie. Wychodzimy z tego.
I zapamiętajmy sobie teraz te wartości. Chodzi mi o wartości tutaj, zobaczcie. 3, 16. Minimalna odległość 16 i 3. Teraz przejdźmy na wartości tutaj. Moc chwilowa. Moc chwilowa 84 to jest powiedzmy 8,4 kW. Chwilowe zużycie na poziomie 18 czegoś tam. Nie wiem, jest 18. I zobaczmy na lumeny, na jasność. Interesują nas 5 parametrów. Praca, przerwa, moc chwilowa, chwilowe zużycie i lumeny. Zapamiętaliśmy? Zapamiętaliśmy. Mamy 84. Wychodzimy z tego. Wchodzimy na ustawienia kotła, parametry pracy, minimalną przerwę. Mieliśmy 16, tak było wcześniej. Zróbmy 19. Poczekamy chwilę. W tej chwili zrobię stop klatkę. Nawet nie. O, już nam się zmienia. Zobaczcie. Podawanie pracy 3 zrobiliśmy. Przerwę zwiększyliśmy na 19 i automatycznie teraz piec jeszcze myśli chwilę. Spadło nam z 8,4 na 7,4. Chwilowe zużycie spadło nam na 16. Lumeny to na razie to nam wariują. Za chwilę odczekam minutę i się połączę. No i mamy, odczekałem około minuty. 9, 19,3 mamy. Teraz zobaczmy tutaj, 74 nam się zachowało. Chwilowe zużycie 16. Czujnik teraz akurat podszedł pod górę. Podejrzewam, że jeszcze wypala tą resztkę, co została wcześniej wsypana. Ale on będzie spadał tak to właśnie 1500, 1600, 1000 i będzie nam to spadało. Też trzeba zwrócić, tu jeszcze bieg pracy nam chwilowo jeszcze tutaj został nam 106, ale przy obniżeniu mocy ten bieg pracy też nam będzie spadał. No to teraz zróbmy eksperymentalnie, mamy 19, zróbmy eksperymentalnie na 20 albo 21 odległość. Jeżeli nam spadła moc do 7,4 kW, zobaczymy, co się stanie, jeżeli zmienimy, rozciągniemy podawanie. O, 22, ale zaszalałem. Dobra, 22. Ciekawe, czy nam nie zgłupieje komputer.
Jeszcze nam się nie przestroił. Za chwilę poczekam i Wam pokażę. Już nam się przestroił. 22. Moc nam spadła na 6,5 kW. Chwilowe podawanie nam spadło na 14, więc oszczędzamy ten temat. Jasność czujnika ognia spadła nam. No za chwilę się dźwignie, ale mimo to ona nam spadła. Przewidywany bieg pracy. On za chwilę też nam spadnie. Poczekam minutkę i się połączę. No, minęła mniej więcej minuta. 22,3 dalej nam pozostaje. Lumeny nam teraz chwilowo podskakują do góry, ale wcześniej, chwileczkę wcześniej było 400, 450, 500. Teraz nam podskakują lumeny. Ważne, wartość, moc chwilowa 6,5 kW, tak na oko. Przy 10 kW, bo to jest 10 kW mam piec, 6,5 kW, zużycie 14, więc spadło nam zużycie. Obniżyliśmy, przedłużyliśmy tematy, zostając, niektórzy się pytają, czy tu w pracy pokombinować. Tutaj mówimy w sytuacji, kiedy nagrzewamy piec. Jeżeli nagrzejemy piec, to dobrze by było, żebyśmy to zmienili na mniejszy parametr, między 2 a 3, tak jak tam wcześniej pokazywałem, żeby nie chodziło non stop na 3, bo będzie miał ciężko piec. Oczywiście potem tutaj można to rozciągnąć i kombinować. Chciałem Wam pokazać, że tylko samą przerwą możemy zmniejszyć moc pieca, jego moc chwilową. Teraz niektórzy mówią, a bo ja mam mały, mały, mały płomień. No to zobaczmy, jaki jest teraz płomień. Mamy 6,5 kW, piec w tej chwili troszeczkę nam podbił. Trochę nam podbił. Podejrzewam, że zużywa nam jeszcze stary pelet, który nam został. Tak, teraz, bo tutaj bardzo nam mocno idzie, lumeny idą nam do góry. Podejrzewam, że zużywa nam stary pelet. Ale zróbmy tak, że podnieśmy tutaj 22. Zróbmy jeszcze taki numer, podnieśmy to jeszcze wyżej. To jest grane live, także tutaj jest prawie że bez cięć. Minimalna przerwa 24. Maksymalna przerwa było 25, więc się tutaj mniej więcej równa. O, i spadło nam już na 55,5 kW. Chwilowe zużycie spadło nam do 12. Przerwa do 24 została wyciągnięta. I przy tej sytuacji będzie tak, że po prostu piec będzie miał się ciężko nagrzać, bo on ma tylko 5,5 kW mocy. Bardzo słabe podawanie. To jest oszczędna wersja właśnie. I za chwilę wstrzymam się, bo tu jeszcze dopala nam. Wstrzymam się i za chwilę się połączę i zobaczymy, jak się piec ustatkuje po minucie, jak to będzie wyglądało.
No, minęła minuta. Lumeny nam tutaj skaczą, ale już nisko, bo wypalało się. No i dalej się wypala. To podskakuje właśnie. Podejrzewam, że się wypala ta resztka. No i wypaliła nam się resztka tego, co była z wcześniejszych ustawień. Musiałem chwilę poczekać. Lumeny nam spadły. Moc spadła. Tutaj ta chwilowa próbuje nadrobić. Tak to wygląda. 24,3. Zajrzyjmy do palnika. No tutaj na razie ogień wystaje nam lekko. Ale są momenty, że on ledwo nam wystaje. Niektórzy się pytają, czy lepiej robić wartość tutaj, tą wartością pracy, ruszać 2, 1, 3, 4 i tak dalej, czy przerwą. Jeżeli chcemy wysterować bardzo dobrze, czy mieć jakąś kontrolę nad mocą tego pieca, ustawmy najpierw tą wartość stałą, pracę i odległością regulujmy. Jeżeli ustawimy piec na odpowiednią moc, to tak zostawiamy i wtedy, bo mamy piec niedogrzany, i wtedy pracę minimalną, wtedy tutaj widzicie, to zostawiamy na maksymalnym podawaniu, a minimalną zrobimy na przykład na jedynkę, czy na dwójkę. Wtedy przerwy też się nam zwiększą. Na podtrzymaniu. Jeżeli piec osiągnie temperaturę, to tutaj musi nam się zmienić podawanie na 1 lub 2 i przerwy też muszą nam się wyciągnąć, bo jeżeli zostawimy to w tym miejscu i na takiej mocy na przykład, to piec nam się będzie przegrzewał. Żeby dobrze dosterować piec, to trzeba kilka godzin posiedzieć, bo jeszcze chodzi o to, jak nam się będzie spalał pelet. Ale pelet to już kwestia raczej jest powietrza, odstępów oczywiście też, odległości, podawania. Ja tylko Wam dzisiaj chciałbym uczulić Was na ustawienie mocy. Widzicie, lumeny nam spadły, 240. Tak to wygląda. Zajrzyjmy do palnika. O, nie widać, nie widać, nie widać, nie wystaje nam ogień z palnika. Więc wypaliło się to stare, co było. Wszystko się uspokoiło. Bo jednak minuta to było tak krótko, jednak trzeba jakoś 3-4 minut poczekać, żeby się wszystko tak zadziało. Przy tej mocy, przy moim domu, tutaj bardzo ciężko będzie miał piec dobić do tej mocy. Dla mnie jest to za mała moc. Podawanie 12, lumeny są nisko. A teraz wracam do moich starych ustawień.
Tutaj. Tu miałem 2. Minimalna praca było 16. Wróciłem do moich starych ustawień. O, ktoś się pyta czasami, co to jest to. To jest ruszt w pracy. Ta ikona to jest, powoduje to, że ruszt w tej chwili idzie w kierunku palnika. O, już się skończyło. Już przestał się ruszt. Ruszt w pracy skończył się. Tutaj mamy temperaturę powrotu identyczną jak tutaj, ale wracamy do ekranu. Korekty zostały naniesione. Musimy chwilę poczekać. Niech się piec uspokoi. No i możecie zauważyć, zrobiłem 2, 3. Piec sobie wybrał w tej chwili, że będzie podawanie praca 2, przerwa 16 minimalna. Moc chwilowa na 84, chwilowe zużycie na 18, lumeny nam podskoczyły. No zobaczymy. O, płomień jest dłuższy. No, jest dłuższy dlatego, że mamy gęstsze podawanie, gęstsze. O, teraz nam znowu widzicie, komputer dał 3. Żeby dobrze wysterować moc pieca, dobrze jest ustawić stałą pracę, żeby zobaczyć sobie, jak nam ta praca pasuje, czy nam ta moc pasuje i tak dalej. A potem zrobić to na podtrzymanie, na właśnie kiedy piec już osiągnie temperaturę. Tutaj sobie sam dozuję, sam sobie kombinuję. Widać, lumeny nam skaczą. Tutaj pompki mi się włączyły przed chwilą właśnie i zbiły mi temperaturę, ale już się odbudowuje od nowa. To tak pokrótce tak to wygląda. Także jeżeli ktoś będzie chciał sobie kombinować mocą kotła, to najpierw ustawmy sobie stałą pracę, stałe podawanie, ilość tych sekund, kiedy będzie się ślimak kręcił i kombinujemy sobie przerwą. Jeżeli nam dom będzie osiągał temperaturę, będzie nam piec osiągał temperaturę bardzo fajnie, zostajemy. Jeżeli okaże się, że nie osiąga nam temperatury, ale pelet się dobrze spala, możemy zmniejszyć na 15 w tym przypadku, ale u Was będzie inaczej. W każdym piecu jest inaczej, każdy piec inaczej potrzebuje innych ustawień. Także zmieniamy odległości i pracę ślimaka. I obserwujemy z tej strony, jak się zachowuje nam piec. I tyle. I aż tyle. Oczywiście w sytuacji ustawień pieca jest jeszcze dużo, dużo więcej. To są takie podstawowe. No podstawowe korekty dla kogoś, kto pierwszy raz sobie grzebie w piecu. Próbuje sobie jakoś sam poradzić. No, zwróćmy jeszcze raz. Zobaczmy, jaki jest ogień.
O, teraz jest akurat krótki, ale jest taki mięsisty. O, już wychodzi, już wychodzi, teraz dłuższy, bo był podsyp. Są momenty, o tu nawet widać wolumen nam spadły. Jest jakaś praca, ciekawe czy nie ma przesuwu rusztu. Nie, nie ma rusztu. Ale jest taka chwila właśnie załamania, gdzieś słabiej nam pracuje. Ochrona powrotu pracuje, 55, bardzo ważna. Tutaj pompa C, tu jest na grzejniki, grzejniki są nagrzane. Zawór się nie otwiera. Po drugie pompa od grzejników wchodzi na 58, się włącza. O ustawieniach moich tu w mieszkaniu nie będę wam mówił, co, gdzie, jak ustawiałem i tak dalej, bo to by trwało długo i namiętnie. Chodziło mi tylko dzisiaj o to, żeby pokazać taką zależność między odległościami, podawaniem, a mocą kotła, kiedy mówimy, że mamy za mały płomień, za małą moc, albo nam się przegrzewa ten piec. To tylko ten temat chciałem dzisiaj poruszyć. Ja, żeby osiągnąć jakieś normalne parametry, to zrobiłem sobie taką właśnie tabelę. Potem sobie tak zmieniałem. To było w zeszłym roku, ale to był inny pelet. Tutaj sobie tu jeszcze kombinowałem. Potem są takie kombinacje. Dzisiaj kombinuję, mam znowu inny pelet, bo kupiłem tonę i żona zasypała tą tonę właśnie innego peletu i ten mi się nie dopala. Chrupki. Ogólnie pelet jest, popiół jest, no, ale występują takie delikatne. Właściwie tych chrupków tutaj nie, bo to palec wezmę, tego nie ma. Ale ja lubię, jak mam pył z papierosa. Niestety ten pelet jest, to jest ten pelet tutaj, to jest pelet z mieszanych drzew, liściasty i iglasty, ale jest bardzo mocno zbity. To bardziej bym proponował do pieców retortowych, jak ktoś pali jeszcze peletem w piecach retortowych. Tu mam luźno sprasowany pelet, luźniej, i on mi się fajnie spala i te moje parametry wcześniejsze na tablicy, to one były bardzo fajnie. Tutaj niestety mam problem, nie mogę dopasować gdzieś, albo mi wydmuchuje z palnika, a znowu jak zostawiam trochę dłużej, żeby się palił, żeby był opalany, to muszę moc zmniejszyć, to mi znowu piec się nie nagrzewa tak jak powinien. Nie mogę znaleźć jakby idealnego punktu. Spala mi się, nie ma żadnych chruścików, taki typu jakiś zbryleń czy coś, nie. Bardzo fajny pelet, ale no niestety ma to coś w sobie. I teraz jak tak już nagrywam, mamy końcówkę grudnia. Jakie u mnie zużycia by wychodziły? 10 kg, 6,5 kg, 4,5 kg i tak dalej. W porównaniu do zeszłego roku troszeczkę mniej mi wychodzi w tym roku, a to wynika z tego, że troszeczkę pokombinowałem sobie w mieszkaniu, podłogówka i tak dalej. I ciuteńkę, niewiele, ale jednak mi spala mi piec. I już na sam koniec 6,2, chwilowe 7,4, ale 8,4. Zobaczmy, jak wygląda ogień.
Szału nie ma, ale taki mi starczy właśnie. Taki, który mi wystaje jakieś 5 cm poza palnik. Taki ogień mi wystarczy. Czasami jest trochę większy, ale taki jest, bym powiedział, dla mnie pasowny. Nagrzewa mi dość spokojnie dom. Dość spokojnie mi ten dom odbiera temperaturę, nie jest przegrzewany. Piec dobrze dochodzi do temperatury, ale też mi chodzi o ten pelet, który, no niestety, mam trudno go spalić. Tak tam widać, są takie właśnie iskierki. To jest ten pelet, który się ciężko spala, który jest ciężko mi go dopalić. No i z nim mam problem. Z poprzednim miałem bajka, a z tym mam troszeczkę problem.